W tym zadaniu należy wykazać, że sinus alfa dodać cosinus alfa to się równa 1 i 1 trzecia, jeśli są spełnione takie dwa warunki. Dobra, zacznijmy może w ten sposób. Mamy tutaj podany iloczyn i jego wartość. Żeby skorzystać z tego iloczynu, proponuję, żebyśmy na początek zbudowali sobie takie wyrażenie. Sinus alfa dodać cosinus alfa i podniesiemy to wyrażenie do kwadratu. To znaczy, że tutaj musimy skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia. Wzór to a dodać b kwadrat, to się równa a kwadrat dodać 2ab dodać b kwadrat. Dobra, czyli jak rozpiszemy to wyrażenie, to otrzymamy sinus kwadrat alfa dodać 2 sinus alfa cosinus alfa dodać cosinus kwadrat alfa. I skąd wiedziałem, od czego zacząć? Doświadczenie. Po prostu doświadczenie, bo wiem, że jeżeli skorzystam z takiego wyrażenia, to w nim pojawi się jedynka trygonometryczna. Widziałem to już po prostu wcześniej. I wiem też, że w tym wyrażeniu pojawi się sinus razy cosinus. My tę wartość znamy. Więc najpierw zamieniam sinus kwadrat i cosinus kwadrat na jedynkę. Następnie sinus razy cosinus zamieniam na 7 osiemnastych. I teraz dwójkę z osiemnastką skracam przez 2 i otrzymuję 1 dodać 7 dziewiątych, tak? Czyli 1 i 7 dziewiątych. Następnie wracam do początku. Zapisuję sobie, że to wyrażenie jest równe 1 i 7 dziewiątych. Może zamienię liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. To jest 1 razy 9, 9. Dodać 7 to 16, czyli mamy 16 dziewiątych. O, i powstała mi tutaj taka równość. I teraz chciałbym policzyć z tej równości, wyznaczyć sinus dodać cosinus, czyli musiałbym spierwiastkować obustronnie tą równość. Zauważ, że wtedy to całe wyrażenie trafi pod pierwiastek kwadratowy. I pod pierwiastkiem mamy drugą potęgę wyrażenia, więc coś takiego zawsze zamieniamy na wartość bezwzględną. O, tutaj sobie zapiszcie, że cokolwiek podniesione do kwadratu i schowane pod pierwiastkiem kwadratowym jest równe wartości bezwzględnej z tego wyrażenia.
Następnie spróbujmy określić znak liczby mieszczącej się tutaj w wartości bezwzględnej. Dodajemy sinus i cosinus pod wartością bezwzględną. Wiemy, że kąty, które możemy podstawiać do tych funkcji, pochodzą z przedziału od 0 do 90 stopni. To oznacza, że takie kąty znajdują się w pierwszej ćwiartce układów współrzędnych. I po co ja tutaj wprowadzam ćwiartkę układów współrzędnych? Otóż na podstawie ćwiartek i takiego wierszyka, który pewnie był podany w szkole, możemy określać wartości funkcji trygonometrycznych. Z tego wierszyka pamiętajmy, że w pierwszej ćwiartce wszystkie funkcje są dodatnie. Sinus jest dodatni, kosinus jest dodatni, prawda? Więc zobacz, jeżeli dodamy do siebie dwie liczby dodatnie, to na pewno tutaj pod wartością bezwzględną otrzymamy liczbę dodatnią. I w takiej sytuacji wartość bezwzględną opuszczasz bez zmiany znaków. Natomiast, aha, tutaj jeszcze, o, zapomniałem, że prawą stronę też trzeba spierwiastkować. I tutaj otrzymamy 4 trzecie. Dobra. Więc opuściliśmy wartość bezwzględną i ta suma równa się 4 trzecie, czyli 1 1 trzecia, czyli tyle, ile podano nam w tezie. Co kończy dowód. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!